Witamy na stoisku Nasha. Paweł, na pewno spora część wędkarzy go zna. Przedstawi nam kilka nowości na sezon 2017. Także Pawle, z miłą chęcią posłuchamy.
Witam wszystkich. Korzystając z możliwości powiedzenia kilku słów do kamery, chciałbym Wam powiedzieć pokrótce, o co chodzi w naszych nowych kulkach Deki Cray. Sporo w internecie pojawiło się zgłoszeń ryb już złowionych przez nas, przez naszych teamowiczów w Polsce i za granicą. Jest to kulka, która naprawdę dostała solidną dawkę testów i wygląda na to, że jest to jedna z najlepszych przynęt, jakie kiedykolwiek stworzył Nash Baits. Sekretem tych kulek jest to, że one są na bazie miazgi ze słodkowodnych raków. Używamy słowa miazgi dlatego, że to nie jest tylko mąka z raków, to znaczy odpady po spożywce, czyli pancerze, odnóża, to co się nie nadaje do zjedzenia przez człowieka, tylko my używamy całych raków słodkowodnych, które są zbierane z naturalnego środowiska. Są miejsca, w których te raki występują w zbyt dużej liczbie, co już nie jest do końca dobre dla środowiska i mamy pozwolenie na zbieranie tych raków w tych miejscach, więc to jest naturalny produkt, to co karpie jedzą w swoim naturalnym środowisku. Jeśli się przełamie tą kulkę, to tutaj dosłownie widać kawałki szczypiec, kawałki czułek, zmielone pancerze. Natomiast to, co jest najważniejsze w tej miazdze tych raków, niestety w tej kulce wizualnie nie widać. To jest właśnie to mięcho. Te wszystkie enzymy, wszystkie proteiny, które one w sobie mają, które karpie odbierają jako to, co na co dzień jedzą, co najbardziej smakuje, po czym najlepiej się czują. To są kulki bardzo wysoko odżywcze. To są kulki, które najlepiej działają przy długotrwałym nęceniu oraz przy długich zasiadkach. Znaczy, im dłużej te kulki są w wodzie, tym chętniej karpie je zjadają i chętniej do nich wracają. Zupełną odwrotnością natomiast tych kulek są kulki z serii Instant Action, czyli kulki, które działają bardzo, bardzo szybko. Możemy spodziewać się dobrych rezultatów właściwie dosłownie od kilku godzin pojawiania się nad wodą, czy nawet kilku minut. Natomiast im dłużej nimi nęcimy, na przykład tydzień, dwa, trzy, tym więcej te karpie muszą odnajdywać innego źródła pokarmu, bo po prostu potrzeba im innych składników, których w tych kulkach nie ma. Także bardzo nam zależy na tym, żeby używać kulek do odpowiednich zadań i dostosować to do własnego wędkowania. Jeśli jedziecie na długą zasiadkę albo nęcicie przed łowieniem, zdecydowanie coś na zasadzie Deki Cray, świetnie się to Wam spisze. Jeśli chcecie natomiast posiedzieć nad wodą dzień, może dwa i nałapać się, odstresować, spędzić miło czas, zdecydowanie polecam Instant Action, to jest odpowiednia kulka dla Was. Jeszcze jedno słowo chciałbym powiedzieć o jeszcze jednej przynęcie, która wchodzi na przyszły rok do oferty, i to jest Formula Baits. Jest mnóstwo ludzi, szczególnie u nas na południu, na Śląsku Polski, na Śląsku, na południu Polski, gdzie ludzie używają dosłownie dziesiątek kilogramów zanęty w ciągu jednej zasiadki. Kukurydza, konopie, pelety, wszystko inne. Rzadko kiedy używa się kulek, dlatego że no, kosztują one dużo pieniędzy. Natomiast Formula Baits to są kulki, które są zrobione na bazie właśnie ziaren.
Świetnie współgrają z ziarnami, to znaczy jeśli nęcimy kukurydzą, to karpie, które są już bardzo mocno nakręcone na jedzenie kukurydzy, nie omijają tych kulek, traktują to jako po prostu większą kukurydzę. Może być ona zaromatyzowana jako fish, czyli ryba, fruit, czyli coś słodkiego, ale mamy też naturalną wersję maize, która po prostu jest kukurydzą, pasuje idealnie do nęcenia kukurydzą. Te kulki kosztują w okolicach 27 zł za kilo, natomiast zwracam uwagę, to nie dlatego, że one mają w sobie mniej albo mają w sobie jakieś niskowartościowe składniki. One po prostu są zbudowane na zasadzie składników, które po prostu nie są drogie, a które my używamy do nęcenia z świetnym rezultatem, takim jak kukurydza. Dlatego możemy po prostu zrobić to w bardziej przystępnych pieniądzach. Jeśli potrzebujecie 10, 20, 30 kilo kulek na najbliższe kilkanaście zasiadek, zdecydowanie polecam to. Nie odczujecie tego specjalnie na swoim portfelu, a karpie na pewno Wam będą dopisywać.
Super. Dziękujemy bardzo, Paweł.
Pozdrawiam, Fiszomanię.
Pozdrawiamy.